Że jest moda na modę na pewno, ale na pewno ludzie no, chcą się tym zajmować i ich to gdzieś tam interesuje. I o której godzinie my musimy tam być?
Bo to różnie z tym bywa.
O której godzinie musimy tam być?
13:30, kilka drzwi.
13:30. Ania, chodź tu na chwilę.
Samo wejście będzie, wiesz, na parę minut.
Oczywiście było dużo nacisków, ale jednak my się w większości się nie daliśmy.
No czasami jest ciężko, czasami trzeba więcej komuś pomóc, komuś mniej, czasami jest stres, czasami trzeba przeszyć sukienkę 3 razy tą samą, albo nawet 4, żeby w końcu leżała za którymś tam razem dobrze. No i tutaj jest cały czas praca w re i generalnie, żeby to wyglądało dobrze, no to nie da się inaczej tego zrobić po prostu.
Dokładnie musi być wszystko ładnie wykończone i właśnie no i ta precyzja. Jakby forma jest trochę jest minimalna, tak jak widać zresztą, nie ma jakichś takich przerysowanych form.
To nie myślą, że wszystko jest do zrobienia, że zrobią sukienki bez zaszewek, no nie wiem, różne takie rzeczy, no po prostu cały czas, no ja muszę im jakoś tam wytłumaczyć, czasami jest ciężko, że na przykład tego się nie da zrobić, tamtego się nie da zrobić, do tego trzeba mieć inny zupełnie materiał, ale oni no muszę troszeczkę się nagadać, tam natłumaczyć. Samo projektowanie to jest czysta przyjemność, a później już jest taka normalna po prostu praca rzemieślnika.
Że emocje na razie opadają, może wzrosną jutro, kiedy rzeczywiście zdamy sobie sprawę, że dużym problemem jest to, że musimy wyjść na wybieg na przykład za naszymi sukienkami i jakoś się tam zaprezentować, bo
Naprawdę bardzo, bardzo się angażuję w to też emocjonalnie i tak jakby to był mój pokaz prawie.